Cześć Rosa, witajcie w kąciku Retrogracza. Moi drodzy, mamy powrót Pandory. Tym razem ten sofcik działa z wersją najnowszą softu, czyli wersją 1.1.1 na nasze A500 Mini. I jak zawsze pokażę Wam, skąd to pobrać, jak skopiować, co zainstalować, aby Wam wszystko śmigało. Zaczynamy. Na początku przechodzimy na tę stronkę, oczywiście link do stronki będzie w opisie na dole, scrollujemy w dół i od razu naszym oczom ukazują się, zaraz to zobaczycie, informacje o tym, że mamy najnowszą wersję Pandory 500 z dodanymi nowymi emulatorami, poprawionymi emulatorami. Wszystkie informacje, które tutaj potrzebujecie, znajdują się na tej stronce. Najważniejszy jest ten link, który tutaj mamy. Klikamy na niego, pobieramy sofcik do zainstalowania. Oprócz tego mamy tutaj drugi link, który umożliwi nam dorzucenie jeszcze okładek i innych banerów po lewej i po prawej stronie. Tu mamy informację oczywiście, że jeżeli macie już zainstalowany katalog A500, to wtedy nie musicie go instalować na pendrive'a, a gdybyście chcieli usunąć ogólnie Pandory ze swojego sticka, wystarczy ten katalog usunąć. Dobra, pobieramy ten główny plik. On troszeczkę trwa do pobrania. Klikamy również tutaj na ten drugi link. Pobieramy tutaj trzy pliki. Będziemy musieli je rozpakować i dorzucić do katalogu Pandory do środka. Jak to zrobić, już Wam pokazuję. Już te wszystkie pliki rozpakowałem, już nie będę Wam opisywał, w jaki sposób to zrobić. W pierwszym oczywiście, tym potrójnym, mamy tylko jeden plik, który będziemy musieli wrzucić do katalogu Pandory. A tu mamy ten główny, czyli dwa katalogi. Jak widzicie, mamy Pandory i A500. Jeżeli nie macie tych dwóch katalogów u siebie na pendrive'ie, wrzucamy to na sformatowany FAT32 pendrive, a następnie w katalogu Pandory dorzucamy jeszcze ten plik, który widzicie po lewej stronie. Gdy to się już skopiuje, pozostaje nam tylko i wyłącznie odpalenie sofciku na naszej A500 mini, albo też od razu już zawczasu dorzucenie w katalogu ROMs naszych gier, w których byśmy chcieli sobie zagrać. Jak widzicie, mam tu mnóstwo katalogów, czyli mnóstwo emulacji, którą możemy odpalić na naszej A500 mini. Mamy tu na przykład Commodore 64, tam gdzie znajduje się jakaś gra w formacie D64. Do tego katalogu tutaj możecie wrzucić wszystkie swoje gry z automatów. Katalog jest pusty, ale gdy wrzucicie gry z mema, ten emulator odpali Wam te gry. No i widzicie, mamy tu jeszcze różne, różniaste inne katalogi, w których musimy dorzucić gry w odpowiedni katalog z grami. Ja już to zrobię poza kamerą, pokażę Wam już rezultat końcowy, abyście zobaczyli, że naprawdę dorzuciłem kolejne gry. Mamy tak więc nasze dwa katalogi, wchodzimy znowu jeszcze raz w Pandory, w katalog ROMs, no i teraz Wam pokażę, że w niektórych z katalogów dorzuciłem już gry, na przykład Commodore 64, teraz mamy tutaj pliki D64 i CRT, nie wiem, czy CRT jest czytane, ale dorzuciłem. Mamy kolejny katalog z Amigami, tutaj również czyta gry w formacie LHA, tak więc super rzecz. Tu wrzuciłem gry z automatów, jak sami widzicie, jest dość ich sporo. W inne katalogi, jeżeli macie swoje romy, macie swoje gry, dorzucacie kolejne gry i za chwilkę pokażę Wam, w jaki sposób to odpalić, bo przy pierwszym starcie te gry jeszcze nie są widoczne. Pokażę Wam, w jaki sposób zeskanować to wszystko. Dobra. Od razu powiem, że zauważyłem, już sprawdzałem to pierwszy raz, miałem problemy ze skanowaniem. Sprawdzimy za chwilkę, czy ten błąd ze skanowaniem powtórzy się za drugim razem. Nie uprzedzajmy faktów, odpalamy Pandory. Ok, A500 Mini podłączona, przechodzimy do sekcji pendrive'a. No i zobaczymy. Mamy dwa katalogi, mamy Pandorę i mamy D500. Przechodzimy do Pandory, odpalmy ten sprzęcik i zobaczymy, co na nas czeka. No tak jak się spodziewałem, wygląda to jak RetroArch. Tak więc mniej więcej wiecie, jeżeli ktoś z Was już korzystał z tej emulacji, wiecie, na czym stoimy. Tu mam różne katalogi, w sumie niektóre nie wiem, co oznaczają jeszcze, muszę się dłużej. Tu mam oczywiście katalog skanowania katalogów i skanowanie ręczne, do tego wrócimy później. Mamy tu emulację różnych komputerów, mamy tutaj jakieś ustawienia, jeżeli chodzi o nasze emulatorki. Nie wchodziłem tam jeszcze nie wiem, tak więc dla waszej zachęty możecie sami odpalić, to zobaczyć, co się stanie, gdy odpalicie coś z tych ustawień. Mamy tutaj, jak widzicie, automaty, Commodorka, Amigę, gry, które, jak sami zauważyliście, na razie są tylko te pojedyncze główne dane od nich, a jeszcze nie, komputer jeszcze nie widzi tych, których ja sam dodałem. Aby do tego dojść, przejdziemy zaraz do sekcji skanowania, ja pokażę Wam, gdzie zobaczyłem problem za pierwszym razem, gdy skanowałem całość i czy to się jeszcze raz powtórzy, czy też nie. Mam nadzieję, że nie, że to był tylko jeden problem, że katalog mimo skanowania nie widział wszystkich gier. No ale sprawdźmy, co ma. Zobaczcie, my tu mamy jeszcze Game Boya z jakąś grą. Mamy tutaj znowu inny Game Boy, klasyczny. Mamy tutaj emulację. O, patrzcie, nawet ma Flappy Bird. <laughs> Tak więc jest tego naprawdę dużo. Sami widzieliście po tych katalogach, że mamy naprawdę mnóstwo katalogów z emulacją i z możliwością odpalenia nie tylko Amigi, a jak teraz tu mamy możliwość odpalenia Ricka Dangerousa. Ja nie będę się rozgrywał, chciałem zobaczyć tylko grafikę w tej grze. No i w sumie wygląda ta gra jak na Amidze.
Strzelanie jest, a przy okazji, jeżeli będziecie grać w tego Ricka Dangerousa, strzelanie jest pod przyciskiem żółtym, a pod przyciskiem B jest wyjście w ogóle z gry, jak teraz tu widzicie. <laughs> Tak więc pierwszy raz, gdy w to grałem, nie wiedziałem, kliknąłem, aby podskoczyć, myślałem, że będę skakał lub też strzelał, a się okazało, że przycisk B jest back, czyli wyjście. Dobra, przejdźmy do katalogu skanowania, albo skanowania i zobaczymy, czy gdy odpalę skanowanie katalogów, znajdą się wszystkie gry, czy też znowu dojdzie do tego błędu, że przeskanuję prawie wszystko i w połowie się urwie. Mam nadzieję, że to tak nie będzie, ale sprawdźmy. Jak sami widzicie, skanowanie się rozpoczęło, katalogi zostały rozpoznane, gry również. Odczekamy chwilę, ja zrobię cięcie i zobaczymy, jak to będzie, gdy dojdzie do końca. Dobra, skanowanie doszło do końca. No i sprawdźmy, czy gry, które zostały zeskanowane, a było ich dość sporo, są widoczne w emulacji sprzęciku. Cofnijmy się tutaj i przejdźmy do pierwszej. Zobaczcie, tu też jest dalej, nie ma nic, automaty niewidoczne, Amiga niewidoczna. Oj, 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 czyli nie udało się dobrze zeskanować. Jest oczywiście poprawka. Pokażę Wam, jak to ominąć. Przy okazji wyszedł właśnie w tej chwili, dzisiejszego dnia, czyli 5 września, nowszy, poprawiony sofcik. Możliwe, że już to poprawili, tak więc link w opisie będzie do tej wersji najnowszej. Możliwe, że tam coś jest poprawione. A my przejdziemy do skanowania ręcznego tych katalogów, bo jak sami widzicie dalej, mimo restartu, komputer nie widzi gier, które zostały zeskanowane. Tak więc ja przechodzę do sekcji skanowania jeszcze raz i pokażę Wam, w jaki sposób ręcznie skanować każdy z katalogów. Jest to troszeczkę czasochłonne, ale daje rezultaty, gry wtedy są widoczne. Dobra. Czyli wchodzimy teraz w manualne skanowanie, wchodzimy teraz w tę zakładkę. Wybieramy katalog Mount, wybieramy katalog Pandory, katalog ROMs. No i przy każdym klikamy na Add, na przykład na Commodore 64, skanuj ten katalog i na samym dole mamy Start Scan. To trwa parę sekund i gry powinny być teraz już widoczne. Sprawdźmy to tak na szybkiego. Commodorek. No i zobaczcie, mamy gry wszystkie, które dodałem do katalogu Commodore 64. W tym samym składzie robimy to kolejny raz.
Czyli wchodzimy w manualka, wybieramy, który katalog ma być zeskanowany. Commodorek był, przechodzimy do sekcji Amigi, skanuj katalog i na samym dole startuj skan. Znowu wszystko zostało dodane i za każdym razem robimy to z kolejnymi katalogami, w których dodaliście gry. No niestety tak to jest. Możliwe, jak już Wam mówię, że w tej wersji z dzisiaj, z 5 września już to poprawili. Mam nadzieję, no bo to jest troszeczkę głupie, żebyśmy za każdym razem skanowali każdy katalog, a jednak to troszeczkę trwa. Dobra, jak teraz widzicie, mamy wszystkie gry dodane, widoczne, z okładkami, z Doomem oczywiście. Mamy tutaj gry na peceta, mamy również dodane gry z automatów, co mnie bardzo cieszy, bo lubię gry z automatów. Dodałem jeszcze inne gry z PC Engine, z różnych różniastych. Przetestujemy parę gier wymagających. Zobaczymy, czy nasz A500 Mini da radę z takimi grami, które potrzebują grafiki 3D. Dobra, przechodzimy może na początek do PlayStation i odpalmy może R-Type. R-Type, klikamy OK albo A i klikamy Run. Zobaczymy, czy gra się odpali. Oczywiście tu mamy informację, że nie mamy oryginalnego BIOSu. Twórcy tego sprzętu jakoś sobie poradzili z tym, ale gdybyście mieli oryginalny BIOS, możecie dodać i grać tak jak w tej chwili na PlayStation. Jeżeli nie macie tego BIOSu, jak widzicie, gry również bez tego jak na razie startują. Gra wygląda świetnie, animacja jest bardzo dobra, grafika jak oczywiście jak na PlayStation 1. No i mamy zwykłego, standardowego R-Type'a, który naprawdę wygląda świetnie, jeżeli chodzi o PlayStation 1 i w ogóle to moc obliczeniową naszej A500 Mini. Gra bardzo mi się podoba, w ogóle R-Type zawsze był dobrą grą, czy to na Amidze, czy to też na automatach. Każdy raczej z nas, jeżeli lubił strzelanki, grał w tą grę i zachwycał się i animacją, i muzyką, i całym gameplayem tej gry, prawda? Dobra, nie będę się rozgrywał zbyt dużo, aby nie przesadzać. Przejdziemy zaraz do kolejnej gry, do kolejnego emulatorka. Czyli wiemy, że gry z PlayStation działają. Odpalmy teraz to bardzo coś wymagającego. To jest jeden z automatów, który potrzebuje naprawdę dobrej mocy obliczeniowej. I zobaczymy, czy to się nam odpali.
Dobra, gra się już nam wgrywa, albo początek emulacji, jedno z dwojga. Zobaczymy, oczywiście gra to jest Street Fighter vs Capcom, emulacja Naomi. No i zobaczymy, czy ten emulator da radę, czy Amiga 500, czyli A500, przepraszam, wszystkich A500 Mini da radę przy tej emulacji, bo wiem, że ten emulatorek jest dość wymagający. Na razie mamy nasz wybór gier. Nie, to jest jakieś menu, ok.
This is the first dream event of the 21st
Mamy jakiś C-Groove, nie wiem, co to chodzi, no ale wybierzmy pierwszy z brzegu. Wybór postaci jest dobrze, ok. Raz, dwa, trzy i przechodzimy dalej.
Man, are you ready for this?
Przeciwnicy, zatwierdzenie, startujemy. Chyba pogramy sobie zaraz na Capcomie.
Next location is
No i co? Na razie widzę 50 FPS-ów. W dalszym ciągu mamy... U, już nie, 12, 6. Uj, tutaj zaczynają się już męczarnie naszej A500. Jak będzie dalej? Cisza. <laughs> Słuchajcie, jakby to ruszyło, byłoby super. Biały obraz i 6 FPS-ów to nie wygląda dobrze. Czyli jak sami widzicie, prawdopodobnie, przypuszczam, prawdopodobnie gra nie ruszy. No trudno, czyli najwidoczniej emulacja tych prostych gier, czyli Nintendo 64, chociaż też nie jestem pewien, SNES-a, NES-a, PC Engine daje radę. Sprawdzimy oczywiście inne emulacje, ale ta emulacja, jeżeli ktoś z Was ma ten emulator, te gry do tego emulatorka, to raczej jak sam... O, wróciło do Pandory. No trudno. Czyli ten emulatorek nie daje, w każdym razie nie daje rady z tą grą. Sprawdźmy może jakąś słabszą grę, jakąś strzelankę, która umożliwi nam sprawdzenie, czy ogólnie wszystko nie startuje, czy tylko akurat miała to miejsce przy Street Fighterze. To już widzieliśmy wcześniej. To też już widzieliśmy wcześniej. Jak sytuacja dalej się rozwinie? Okej, może ta gra ruszy, no bo ten ekran w sumie nie jest zbyt duży i nie jest chyba aż tak wymagający jak Street Fighter. Nie wiem, co klikam, wszystko jest po japońsku, czy tam po chińsku, chyba po japońsku, więc przechodzę dalej. No i zobaczmy. Słuchajcie, działa! Wow, i nawet animacja 3D. No to startujemy. Jest możliwość, jest granie. Dobra, czyli nie wszystkie gry działają z tego emulatorka, ale te mniej wymagające, chociaż nie wiem, tu też mamy przecież samą animację 3D i tak dalej. Ta gra działa, ta inna nie chce.
Czyli jeżeli macie mniej wymagające gry, odpalicie na tym emulatorku. Jeżeli gry są bardzo wybredne, no to jak sami widzieliście, dojdzie do zwiechy i powrotu do głównego menu Pandory. Dobra, ja nie będę zbyt długo grał, gra jest też fajna. Przechodzimy do kolejnego tytułu, do kolejnej emulacji, bo czas nagli, a wy pewnie już powoli zasypiacie. Żartowałem. Jak teraz stąd wyjść? Chyba exitem? No, wyjdzie czy nie wyjdzie? Ok, sprawdźmy kolejną emulację, a mamy tutaj Sega CD i 3 gry. Odpalmy może chociażby Sonika, zobaczmy, czy uda nam się odpalić. Nie, mamy jakiś błąd. Jak wygląda to w jakimś innym tytule? Czy mamy to samo, czy też wywali błąd? Mamy również tu błąd. Wiem, że te gry działają, bo na moim PC gry na pewno się odpaliły. No w tym wypadku nie, coś tam może czegoś brakuje. Odpalmy Sega Mega Drive. To powinno raczej pójść, bo to jest emulacja z dość łatwego systemu. Jak sami widzicie, wszystko tu już działa. Uwielbiam tą grę, uwielbiałem tą kreskówkę, czyli przygody Batmana. W latach 90. leciało to wtedy jeszcze w telewizji. Szczerze Wam powiem, że dokupiłem sobie przez eBay całe sezony, wszystkie 5 sezonów tych historii z Batmanem, które leciały w latach 90. A tu mamy świetną grę na Genesisa, czy też na Mega Drive'a, w którą bardzo lubię grać. Oczywiście w tej chwili nie będziemy się rozgrywać, ponieważ nie mamy na tyle dla to czasu. Przejdźmy do kolejnych zaraz emulacji. Jak sami widzicie, no gry na Mega Drive'a działają bezproblemowo, wszystko ładnie chodzi, jest dźwięk, jest grafika i czego więcej chcieć. Przechodzimy dalej. Emulacja Master Systemu raczej też nie powinna mieć jakichś problemów. Pierwsza gra z brzegu. Sprawdźmy, czy wszystko chodzi tak jak powinno. Wygląda na to, że tak, gra się odpaliła natychmiast, bez oczekiwania, bez jakiegoś loga z wgrywaniem gry. Mamy Ninja Gaiden, gra bardzo dobra. Oczywiście no, pamiętajcie, że tutaj jest emulacja systemu 8-bitowego, ale nawet na ten system gry wyglądały bardzo fajnie. Żeby tak gry wychodziły na nasze jeszcze 8-bitowe sprzęty, które mieliśmy w domu, byłoby coś wspaniałego. <laughs> No tutaj jeszcze muszę się dowiedzieć, w którym przyciskiem trzeba skakać. Ok, nie tym, <laughs> tylko tym drugim. No zdarza się, teraz już wiem, przeskoczę, no widzicie. Dobra, czyli mamy emulację Master System, też działa. Słuchajcie, zobaczcie, jak to jest fajne. Wrzucimy sobie katalog Pandory do naszego katalogu z grami z Amigi, z Workbenchem i z wszystkim i możemy się cieszyć całością na jednym sprzęcie wszystkich emulacji, wszystkich sprzętów, które kiedyś za dzieciaka chcieliśmy mieć. No ale dzięki fanom takim jak twórcy Pandory mamy tą możliwość. Przechodzimy dalej. Oczywiście gry z Game Geara. Pamiętajcie o tym, że Game Gear to był konkurencją Game Boya. Ten monitorek był dość malutki, ale kolorowy. Teraz, gdy macie to w pełnej rozdziałce na całym ekranie, wygląda to troszeczkę śmiesznie, ale chodzi o to nam, czy emulacja działa poprawnie. Gry, jak widzicie, się odpalają. Zobaczmy, jak wygląda grafika. Pamiętacie, że gdybyśmy to oglądali naprawdę na tych 2,5-calowym ekraniku, chociaż nawet nie wiem, czy to było 2,5 cala, wyglądałoby to naprawdę genialnie. No teraz wygląda to troszeczkę, powiedzmy, dziwnie, ale jeżeli mamy z tyłu głowy, że normalnie był to monitorek 2,5 calowy, jeżeli nie 2,3, to ta grafika naprawdę robiła wrażenie, a wtedy ekran kolorowy w porównaniu do Game Boya, totalny rozwal systemu. Dobra, nie będziemy się tutaj również rozgrywać, jak sami widzicie, można się wspinać i tak dalej. Nawet nie wiem w tej chwili, co robię. Idę gdzieś na górę, może są jacyś przeciwnicy. Summa summarum, gra działa, emulacja odtwarzana jest dobrze. To jest najważniejsza sprawa w tym temacie. Zaraz przejdziemy do kolejnej emulacji. Co mamy następnego? Co możemy tutaj sprawdzić? Słuchajcie, sprawdzimy coś na wypasie. Dreamcast. Odpalmy może Soul Calibur. Zobaczmy, czy ta gra, która wiem, że na niektórych emulacjach działa poprawnie, czy te tutaj też da radę. Czy nasza A500 Mini da radę w tej grze. Jak na razie wszystko pięknie. Zły przycisk. Mamy tutaj znowu 50 FPS-ów. Jak na razie coś się dzieje z tłem. Tak chyba raczej nie powinno to wyglądać. Wybór postaci jest. No i zobaczymy, jak wygląda gameplay. O, czyli nie jest zbyt dobrze. Coś jest złego ze sterownikami. Nie wiem, czy jest to wina naszej 500, czy też emulacji. Zobaczcie, przez chwilkę jest całkiem dobrze, ale w sumie powiem wam, że grać się bardzo dobrze gra. Chodzi wszystko płynnie, mamy 49 FPS-ów, że mamy jakieś glitche graficzne, no nie powinno to w sumie przeszkadzać. Pewnie jest jakaś możliwość ustawienia niektórych wartości w grafice lub też zmianę emulacji, bo jest możliwość na pewno pobrania innej emulacji od Dreamcasta, chociaż wydaje mi się, że twórcy dodali najlepszą wersję emulacji do naszej 500, aby to działało znośnie, ale sami widzicie, da się grać.
Co mamy tutaj jeszcze? Może coś z Commodore 64, a mianowicie odpalimy może Bruce'a Lee i zobaczymy, czy joystick numer 1, bo w Bruce Lee trzeba grać w porcie numer 1, będzie aktywny. Czy też musimy coś zmienić. I jak to zmienić? Zaraz Wam pokażę, jeżeli trzeba będzie to zmieniać. Wciskam F7 i startujemy. Ok, na razie się nie mogę ruszyć. Klikam przycisk menu w kontrolerze. Przechodzimy tu po prawej stronie, klikam Joy i powinno być lepiej. <laughs> Działa! Super, czyli jak sami widzicie, przez wirtualną klawiaturkę przełączymy z portu numer 2 na port numer 1 lub też na odwrót, jeżeli jakaś gra potrzebuje portu numer 2 i możemy się cieszyć grami z Commodorka. Uwielbiam tą grę, powiem Wam szczerze. Całe szczęście, że będę mógł teraz grać w tą grę jeszcze na moim Evercade'zie, bo 25 października ma do mnie przyjść Evercade z DC64. Dobra, mamy C, wchodzimy na Amigę, sprawdzimy, czy działa myszka. Sprawdzić, aby działała myszka, no to odpalimy Cannon Fodderka, nie? Ta gra jest naprawdę genialna, świetna muzyka, świetnie gameplayowo. Sprawdźmy tylko, czy od razu są ustawione wszystkie ustawienia, aby mysz działała od razu od strzału. Klasyk muzyczny dla każdego amigowca. Spróbuję kliknąć, aby przejść dalej. Czekamy, czekamy. No i jest! Myszka działa! Sami widzicie, umiem ruszać myszką, czyli odpalmy pierwszy level i zobaczymy, czy wszystko działa poprawnie, czyli strzelanie, czy przyciski w myszce również działają, ale chyba tak, skoro już myszką ruszać mogę, to mogę jej grać. Zły przycisk, sorry. Kierunek i strzał. Działa. Tak więc gry w plikach LHA działają również pod Pandory. Bardzo się cieszę, tak jak ci żołnierze, którzy teraz skaczą z radości, że mogą być odpalani na naszym Pandory sofcie. Przejdźmy do kolejnej emulacji, czyli gry z Amigi działają, myszka jest rozpoznawana, super. Co mamy tutaj jeszcze jako kolejną emulację? Tu mamy oczywiście gry z peceta. Odpalmy może coś z automatów. Odpalmy grę, którą uwielbiam od małego dzieciaka, a jest to Galaga.
Gra powinna być. Aha, lewym i prawym przyciskiem w joystickach, tych u góry tym triggerami, przełączamy alfabetycznie A, B, C i tak dalej, aby nie szukać gry od samego początku. Jak sami widzicie, gry z MAME'a działają bardzo dobrze. Znaczy jeszcze się nie odpaliło, ale powinno się chyba odpalić. To jest normalnym objawem. No i startujemy. Wrzucamy kredyt, startujemy grę. Zagram sobie przez chwilkę, żeby pocieszyć się tą grą, tak więc wybaczcie mi, spróbuję się skoncentrować <laughs> teraz na grze. Chociaż pierwszy level jest dość łatwy, bo przeciwnicy nas nie strzelają nadlatując. Potem to robi się trudniej, ale całe życie grałem w tą grę. Może nie osiągnąłem zbyt dużych high score'ów. Mój najwyższy high score w tej chwili to jest około prawie 100 tysięcy, tam było 98 tysięcy, które naklepałem w tej grze, ale uwielbiam tą grę. Nie wiem czemu, akurat ta gra do mnie przemawia. Te inne wersje Galaxiana czy też Galagi już nie mają tego czegoś w sobie, co miała i ma ta gra. Moi drodzy, tak więc jak sami widzicie, sofcik Pandory dla sofciku A500 Mini w wersji 1.1.1 działa poprawnie. Ja będę dalej sobie grał w Galagę, cieszył się tą grą, bo naprawdę ją uwielbiam. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za to, że ze mną jesteście, że subskrybujecie, że przypominacie mi w komentarzach o tym, że czekacie na kolejne materiały. Doceniam to, czasami mam problemy zdrowotne ostatnio, tak więc musicie mi wybaczyć, no ale niektóre rzeczy nie przeskoczymy po prostu. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, daj łapkę do góry, zasubskrybuj, bo warto, jak sami widzicie. Ja jeszcze raz Wam przypomnę, że link do najnowszej wersji z dzisiejszego dnia będzie w opisie na dole, a ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu, a ja będę walczył w tym levelu, aby przejść dalej.